Yo, witam w kolejnym odcinku z serii Minecraft Hardcore i w poprzednim zbudowaliśmy sobie tą oto piękną kanciapę. Przy okazji pozwólcie, że tak na szybko zrobię screenshota, żeby był na miniaturkę tego poprzedniego. Czekajcie, co ja zrobiłem, to musi być na środku, o, żeby było ładnie. I co dziś robimy? Dziś będziemy budować wieżę, bo stwierdziłem, że no ta kanciapa taka trochę taka pusta jakaś, zobaczcie, ta wioska, to tam już są dwa domki, w ogóle trzy widać, tak się lepiej prezentuje, a moja kanciapa jakaś taka słaba na tle wioski, więc musimy dobudować jeszcze coś, a wieża to jest super pomysł, bo wieże są widoczne z daleka, bo są wysokie i wtedy ci wieśniacy będą bardzo zazdrośni i będę lepszy i to będzie pierwszy krok do zostania królem tej właśnie wioski. A więc uwaga, uwaga, kraftujemy sobie żelazny kilof, bo musimy wykopać dużo kamienia, dużo materiałów i zaraz będziemy sobie schodzić do takiej dziwnej jaskini, którą wcześniej tu znalazłem. Patrzcie tylko na to. A więc dobra, tu jest takie spoczko miejsce, tam głębiej nie będę schodził, bo ja tylko tutaj po kamień, a nie idę po żadne rudy. Przydałoby się w sumie skoczyć po jakieś diamenty, ale to w jakichś kolejnych odcinkach, mi się nie chce teraz. <laughs> Na razie kopiemy. Dobra, udało mi się wykopać dwa staki i jeden. Zawsze musi być i jeden. Wywalam to, musi być idealnie. O, patrzcie, tak idealnie, że jeszcze będą obok siebie. Tam takie niezłe mieszkanko się w ogóle stworzyło. O, witam pana. Więc tak, teraz chyba nadszedł czas na budowę. Musimy się streszczać. Mamy tylko tutaj jeden dzień i jedną noc. Kurde, ile tutaj tego? On mnie nie podpalił, to ja wcześniej tam skoczyłem niechcący do jakiejś lawy, ale na szczęście przeżyłem, on mnie wcale nie podpalił. No i dobra, patrzcie na to, jest samo południe, trzeba zacząć budowę, także proszę bardzo, wbijamy tylko po jakieś jedzonko, bo mi się kończy. Yy, jakieś też wrzucimy do pieca. No i tak szybciorem, zanim zaczniemy, przydałoby się jakieś drzewka posadzić, bo najbliższe są daleko i mi się nie chce chodzić. Dobra, jeszcze tutaj tylko na szybko spłaszczam teren. Proszę bardzo, przy okazji będziemy mieli jakiegoś dirta, może się nadać, by się gdzieś tam podsadzić czy coś. Także co, zaczynamy! Ej, bo jest problem, bo zacząłem się tutaj już trochę budować, ustalać wysokość, tylko że yy, zorientowałem się, że potem z tego nie zejdę, bo nie mam wiadra z wodą, ale spokojnie, za to znalazłem w ekwipunku takie coś i to podobno łagodzi upadek, dlatego sprawdźmy to. A więc to była nasza seria Minecraft Hardcore. Yy, tak. Jak widzicie, całkiem sporo nam się udało zrobić. Mamy farmę ziemniaków, sadzonki, kanciapę i oczywiście wieżę. Także tutaj nowy rekord, nowy rekord. Tak długo jeszcze na poprzednich seriach nie przetrwałem. No i co? Do zobaczenia w kolejnej.